Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku powtórzymy wzory skróconego mnożenia i nauczymy się, jak wykorzystywać wzory skróconego mnożenia do tego, żeby rozłożyć wielomian na czynniki. Zobaczcie. To najpierw powtórka. Wzory skróconego mnożenia do potęgi drugiej znacie już z podstawówki, czyli różnica kwadratów a kwadrat minus b kwadrat to a minus b razy a plus b. Jak podnieść do kwadratu różnicę albo podnieść do kwadratu sumę? A minus b do kwadratu to jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, a a plus b do kwadratu to a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Tych wzorów trzeba się nauczyć. Na maturze będziecie mieć kartę wzorów. Te wzory znajdują się w tej karcie, ale za każdym razem, jak będziecie potrzebować tego wzoru, to nie będziecie grzebać w tych tablicach, dużo szybciej będziecie rozwiązywać zadania, gdy te wzory będą w waszej głowie, a na tej karcie tylko do sprawdzenia. Wzory do potęgi trzeciej pojawiają się na pewno dopiero w liceum, w podstawówce ich nie było, chociaż chyba że braliście udział w jakichś konkursach. A plus b do potęgi trzeciej. To bierzemy tak, a do trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy b kwadrat a plus b do trzeciej. Jak tu w nawiasie jest minus, no to mamy tutaj minus trzy a kwadrat b i na końcu minus b do trzeciej. A tak to to samo. A do trzeciej minus b do trzeciej, czyli różnica sześcianów. W ogóle będą takie wzorki na a do n minus b do n, ale my zróbmy dla potęgi trzeciej. A do trzeciej minus b do trzeciej to jest a minus b, a kwadrat plus ab plus b kwadrat, a do trzeciej plus b do trzeciej to jest a plus b, a kwadrat minus ab plus b kwadrat. Jeśli nie macie tego w głowie, to zapiszcie to sobie teraz na kartce, bo będziemy z tego korzystać. W ogóle w naszym dziale wielomiany wzory skróconego mnożenia to jest must have, coś co musicie umieć i wiedzieć, jak to stosować. A jak to stosować? Zobaczcie. Mamy wielomiany, które będziemy chcieli rozłożyć na czynniki, używając właśnie wzorów skróconego mnożenia. I teraz będziemy próbowali odgadnąć, który to wzór skróconego mnożenia trzeba skorzystać. No pierwszy to jest proste. Widzimy x kwadrat minus coś. Są tylko dwie części i jest tutaj kwadrat, czyli na pewno trzeba skorzystać z a kwadrat minus b kwadrat. Skoro ten wzór nam mówił, że to jest a minus b, to co to jest u nas a i co to jest b? To jest moje a kwadrat, a to jest b kwadrat. To ja widzę, że moje a to jest x, a b to jest trzy. Czyli mogę to rozłożyć, że to jest x minus trzy razy x plus trzy. Widzicie? Tu było a kwadrat, czyli to było x kwadrat, a b kwadrat to dziewięć, czyli b to trzy. X minus trzy, x plus trzy w drugim nawiasie. Dobrze, to teraz zobaczmy dwadzieścia pięć x kwadrat minus dziesięć x plus jeden. Który z tych wzorów wygląda podobnie? Czyli po pierwsze, mam tutaj trzy rzeczy. Mam stopień drugi, czyli w ogóle te wzory z stopniem trzecim odpadają. I mam minusa w środku. No to widzimy, że to jest to. I teraz pytanie. Czy już wiemy, że zwinie nam się coś minus coś do kwadratu?
I co to są te cosie? Czyli co musimy dać tutaj i tutaj? Tu jest dwadzieścia pięć x kwadrat i to jest a kwadrat. Czyli co zostało podniesione do kwadratu i dało dwadzieścia pięć x kwadrat? No pięć x. A tutaj jest b kwadrat, czyli minus jeden. No ale mogliście się pomylić. Mogliście na przykład napisać tutaj pięć x kwadrat, nie? No to co możemy zrobić? Możemy sprawdzić, czy rzeczywiście pięć x minus jeden do kwadratu daje nam tyle. pięć x minus jeden do kwadratu, czyli stosuję ten wzór. A do kwadratu, czyli pięć x do kwadratu, to jest dwadzieścia pięć x kwadrat minus dwa razy pięć x razy jeden, czyli minus dziesięć x, plus jeden do kwadratu, czyli jeden. Zgadza się. To idziemy dalej. Teraz znowu mam odejmowanie. Dwa elemenciki tylko. No to gdzie było? Tutaj albo tutaj. Ale tutaj jest x do trzeciej. No to będziemy korzystać teraz z tego wzoru skróconego mnożenia. Teraz pytanie do Was. Co to jest a i co to jest b? Skoro a do trzeciej to jest x do trzeciej, a b do trzeciej to sześćdziesiąt cztery. Czyli musimy w głowie sobie pomyśleć tak. Tu jest moje a do trzeciej, a to jest moje b do trzeciej. No to a to jest x, a b to jest cztery. Możecie sobie nawet gdzieś tutaj napisać, że w takim razie za a wstawiam x, a za b wstawiam czwórkę do tego wzoru skróconego mnożenia. Czyli było tak, nawias a minus b, czyli u mnie x minus cztery, a w drugim nawiasie a kwadrat, czyli x kwadrat plus a razy b, czyli cztery x plus b do kwadratu, czyli szesnaście. Idziemy dalej. Teraz mam coś dłuższego i mam potęgę trzecią. Czyli na pewno będziemy korzystać albo z tego wzoru skróconego mnożenia, albo z tego wzoru skróconego mnożenia. No to zobaczmy. Mam tutaj dwa minusy, czyli będzie to ten wzór. I teraz musimy znowu wymyśleć, czyli już wiemy, że to będzie coś minus coś do potęgi trzeciej. I co tutaj wstawić? No tutaj mamy x do trzeciej i to jest moje a do trzeciej, czyli tu będzie x, a tutaj na końcu jest minus b do trzeciej, czyli minus jeden. Czy to było proste? Jak ja tak opowiadam i mówię, no to oczywiście będzie x, to oczywiście będzie jedynka, to wydaje się to proste. Ale pamiętajcie, że na sprawdzianie i na kartkówce, a później na maturze dostajecie takie zadanie i jest rozłóż na czynniki pierwsze <clears throat> ten wielomian. I musimy wtedy wymyślić, aha, to wygląda mi jak wzór skróconego mnożenia do potęgi trzeciej. Odszukać w głowie, w najgorszym wypadku w karcie tego wzoru, no i wymyśleć, co to było A, co to było B. Idziemy dalej. Teraz który wzór? Mam tutaj plus, mam potęgę trzecią, e, no to zobaczmy. A do trzeciej plus B do trzeciej. Czy to będzie ten wzór?
Tak. A w ten, aha, tutaj w tym zadaniu to skorzystaliśmy z różnicy sześcianów, czyli zastosowaliśmy a minus b do trzeciej. Teraz zastosujemy a do trzeciej plus b do trzeciej. Pytanie, co to jest nasze a i co to jest nasze b? Skoro całe to, to jest moje a do trzeciej, a tutaj mam b do trzeciej, to moje a musiało być równe dwa x, a moje b jeden. I teraz zobaczmy, jak rozkłada się ten wzór. To jest a, czyli dwa x plus b plus jeden razy a kwadrat, czyli cztery x kwadrat minus a razy b, czyli minus dwa x razy jeden plus b kwadrat, czyli plus jeden. I zamykam nawias. I ostatni przykład w dzisiejszym odcinku. Mamy tutaj potęgę czwartą, a nie mamy wzorów na potęgę czwartą. Ale tym się nie przejmujmy, bo możemy na to popatrzeć, że to jest siedem x do drugiej i to całe do kwadratu minus, no sto zapiszę od razu dziesięć do drugiej. Czyli mam a kwadrat minus b kwadrat. Moje a to siedem x kwadrat, czyli mam siedem x kwadrat minus dziesięć i w drugim nawiasie siedem x kwadrat plus dziesięć. I tak mogłabym skończyć, ale zauważcie, że ten sam wzór jeszcze raz mogę zastosować w tym pierwszym nawiasie. Tylko trochę trudniejszy. Bo teraz zobaczcie. Co podniesione do kwadratu da nam siedem x kwadrat? No, pierwiastek siedem x. I to do kwadratu daje nam siedem x kwadrat. Co podniesione do kwadratu da nam dziesięć? No, pierwiastek z dziesięciu. Czyli moje a to jest pierwiastek siedem x, a b to jest pierwiastek z dziesięciu. Czyli mamy tak, pierwiastek z siedem x minus pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z siedem x plus dziesięć, pierwiastek z dziesięciu razy siedem x kwadrat plus dziesięć, ten ostatni nawias przepisuję. Czy ja mogłabym jakoś rozbić ten nawias ostatni? Nie, bo nie mamy tutaj wzoru takiego, że tutaj jest a kwadrat plus b kwadrat. Rozbijamy tylko jak będzie a kwadrat minus b kwadrat, albo jak będą wielomiany, znaczy jak będzie a do trzeciej minus b do trzeciej, a do trzeciej plus b do trzeciej, też nam się rozbije. Czyli tutaj nie zastosowaliśmy wzoru na a do czwartej minus b do czwartej, ale dwa razy zastosowaliśmy wzór na a kwadrat minus b kwadrat. To, co mam nadzieję wyniesie się z tego odcinka, to to, że wzory skróconego, są, skróconego mnożenia są bardzo ważne, warto się ich nauczyć na pamięć, przydadzą nam się, żeby rozbijać wielomiany na czynniki.